Człowiek nigdy nie wie, kiedy na drugim brzegu rzeki spotka kogoś, kto wyszepcze: w życiu liczą się tylko chwile.
Urodziłaś się w Krakowie, a mieszkasz w naszym pięknym Bytomiu. Dlaczego?
W Krakowie się urodziłam i wychowałam, natomiast tam również poznałam mojego obecnego męża. I po pewnym czasie dla niego przyjechałam tutaj do Bytomia, który już troszeczkę wcześniej poznałam, rok wcześniej mniej więcej. Spodobało mi się to miasto i postanowiłam tu zamieszkać. Jedno życie, jeden człowiek, jeden dom, jeden ogród, jeden stół, jedno krzesło, jedna miska, jeden Bóg, jeden sens. Ile w tym egoizmu?
Przyjechałaś z Krakowa za wielką miłością. Jesteś pracownikiem socjalnym, harcerką i do tego jeszcze poetką. Skąd tyle różnych zainteresowań?
Poetką jestem najdłużej z tego wszystkiego, bo piszę od 13 roku życia, czyli już jakieś 14 lat. Pracownikiem socjalnym jestem poniekąd z wyboru, poniekąd była to wersja awaryjna, bo no, chcąc nie chcąc nie dostałam się na studia, coś trzeba było zrobić, a zawsze lubiłam pomagać innym. A harcerką? Pewnie dlatego, że zawsze wychowywałam się w kulcie munduru. Mój dziadek, już nieżyjący, był pilotem.
Pilotem.
Pilotem wojskowym. Zawsze u mnie gdzieś tam przetaczały się takie ideały typowe i do harcerstwa, i do typowe dla żołnierzy. Zawsze pewne rzeczy związane z wartościami były dla mnie jakby od zawsze, tak? No to nie było <laughs> czasy tylko szkoły, to było już wcześniej. Ja jakby nauczyłam się chodzić i pewne rzeczy już umiałam od razu. A poza tym, no, tata był harcerzem, wujek był harcerzem, moja babcia wiele lat wcześniej była harcerką, tak by przyszło to w genach.
Czyli to jest tradycja rodzinna.
Tradycja rodzinna. Jestem jakby kolejną osobą, która to kultywuje.
Co najbardziej lubisz w harcerstwie?
To, co jest najważniejsze dla mnie, to braterstwo. Ja przyjechałam tutaj z obcego miasta, z Krakowa i brać harcerska przyjęła mnie po prostu jak swoją, mimo że nie znała mnie. Ja pamiętam, że jak przyszłam do hufca, to się bardzo denerwowałam, bo jednak wspaniałej komendantki druhny Bożeny no nie znałam i no mogłam je różnie odebrać. Jasne, nie ma problemu, jak najbardziej. <clears throat> I jakby ułatwia to działanie. Jak któryś z nas ma jakiś problem, reszta jak najbardziej pomoże, nawet nieproszona. I to jest wspaniałe.
Mhm. Piszesz poezję bardzo piękną, bardzo taką, widać tutaj dużą wrażliwość. Co cię inspiruje?
To może być muzyka, to może być zdarzenie, które przeżyję, to może być film, to może być wizyta w muzeum, to może być dokładnie wszystko.
Mhm.
Ja nigdy do końca nie wiem, co to jest, bo nie piszę na zawołanie. Parę razy mi się zdarzyło, że musiałam napisać na zawołanie, owe teksty już wylądowały w koszu. A zwykle polega to na tym, że to jest po prostu chwila, kiedy aha, to teraz i to jest tramwaj, nie wiem, to jest w środku nocy wstaję i napiszę, że dokładnie nigdy nie wiadomo, kiedy powstaje. Ze dwa teksty powstały na koncercie w Hufcu. Los jest jak jesień o różnorodnych barwach. Gdy zechce, to powieje nami jak kolorowymi liśćmi.
W tym domu jest dużo miłości, są obrazy, są wiersze, są książki, są piękne stare meble.
Tak?
No ale oczywiście, co najważniejsze, jest tutaj też twój mąż i jamnik, tak? Czy jamniczka?
Tak, moja suczka, nasza
Jamniczka.
Jamniczka.
suczka dla ścisłości, Bimba.
Bimbula.
Ona już ma swoje lata, bo to już jest 10-letnia suczka.
Konkretnie czwarta.
Widzę na tym obrazie, to jest tak, ojciec, dziadek, kto to jest?
Też mój ojciec.
Aha, i widzę też jamniczkę, tak? Nazywa się ta z obrazu?
Bimba.
Aha.
Bimba druga dla ścisłości.
Czy to jakaś tradycja tutaj jest rodzinna z jamnikami?
Tradycja rodzinna w rodzinie mojego męża. Wszystkie jamniki, a dla ścisłości jamniczki, nazywały się Bimba.
Ja imię Bimba.
Tradycja trwa już jakieś 70 lat.
70 lat. Coś niesamowitego. Bimba.
A, jedne.
No chodźże tu.
I oto nasza bohaterka Bimba czwarta. Bimba czwarta.
Weź no popozuj jeszcze trochę.